Hej, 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 siema wszystkim, tu Kamruz, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Hearthstone. Opa! Poprawimy sobie miejsce siedzące i zrobimy sobie deck na Priesta, o którym mówiłem. Spieprzaj. Stąd robimy prawdziwego Priesta. A. Niech będzie. True Priest. A więc tak. Jakie karty na początku dajemy? Na pewno Circle of Healing do naszego True Priesta oraz Light of the Naaru. Ponieważ chcemy. Na pewno damy dwa razy Power Word Shield. Definitywnie. Proszę mi z tym oznacznikiem. Dwa razy Kleryczkę, która jest świetną kartą do doboru. I w takim razie jeszcze damy sobie dwa razy Shadow Word Death. I Thoughtsteal. Thoughtsteale muszą być w tym decku. Muszą być, jak kocham Thoughtsteale. Ja muszę mieć Thoughtsteale, ja po prostu je kocham. Dobra. Do True Priesta potrzebujemy jeszcze, moi drodzy, potrzebujemy jeszcze karty, która się zwie White Pyromancer oraz karty, która się zwie pom, pam, pom, pom, pam, pom, pam, pom, Injured Blade Master. A więc tak, już mamy 16 kart naszego deku. Jeszcze nie koniec, ponieważ Auchenai Soul Priest, Core do naszego deku. 18 kart. Co dalej? Na pewno damy sobie jedną kartę, która się nazywa Sylvanas Windrunner. Też uważam, że to jest core karta. Big Game Huntery chyba nie są tak grane jak kiedyś, więc dajmy doktora Boom, bo to jest ładna curve karta. I nie wiem, może Ragnarosa? Dawno nie graliśmy Ragnarosem. Tak serio, tak naprawdę serio, dawno nie graliśmy Ragnarosem. Stęskniłem się za tą kartą i wezmę go tylko i wyłącznie z jednego powodu. Stęskniłem się. Weźmiemy również Zerę, ponieważ to jest moja pierwsza legenda i ona jest idealną kartą do True Priesta. Cokolwiek by się działo, ona jest idealną kartą. Po prostu. To była moja pierwsza legenda i wylądowała jako pierwsza legenda w moim pierwszym poważnym deku, który był Priestem. Więc damy takie karty. Okej, jak wygląda curve? Nie mamy kart za 5 many. Co my chcemy za 5 many? Myślę, że Faceless Manipulator 1 może nie być złą opcją. Tak stuprocentowo szczerze. Harrison Jones również wydaje się świetną kartą. Dobór kart, zniszczenie broni. Czemu miałbym tego nie brać? Dwa razy Slash Belcher może? Okej. Karty za 6 many. Dałbym jeszcze Cairne Bloodhoofa. Kiedyś był grany w deku na Priestie, teraz nie. Ale mam ochotę go przetestować. Może być spoko. Więc dam go.
Więc late game już mamy. Zostały nam miejsce na trzy karty. Ok, w takim przypadku potrzebujemy AOE. Poza Circle of Healing oraz White Pyromancer. Damy Shadow Madness, bo osobiście lubię tą kartę bardziej niż Holy Novę. A do kombinacji z kleryczką mamy Circle of Healing oraz Light of the Naaru. Dobrze, zostało nam miejsce na jedną kartę. Mamy late game. Late game'u już nie tykamy. Mamy wystarczająco dużo kart w late game'ie. Brakuje nam kart za dwie many. Co my możemy dać za dwie many? Mamy parę opcji do wyboru. I są bardzo ciekawe opcje. Zobaczcie, zobaczcie, jakie mamy karty, co nie? Zobaczcie, jak w większości przypadków mamy dobre karty. Co powiecie o Resurrect? Można by było dać Resurrect. Bądź jednak brakuje nam paru kart pod early game. Może nie Resurrect, chociaż Resurrect byłby ciekawy, ale nie. Może, biorąc pod uwagę, że mamy Auchenai Soul Priest, damy Zombie Chow. To może być spoko pomysł. Może, może, może. I teraz pytanie, czy chcę dać drugiego Zombie Chow, czy zostawić Facelessa? Może wyrzucić ten Thoughtsteal i dać Zombie Chow. Grać z jednym Thoughtstealem. Thoughtsteal to nie jest taka karta, której potrzebujemy mieć dwie sztuki. To może być dobry pomysł. O, i coś takiego. Mamy early game w postaci Zombie Chow. No, tam niby White Pyromancer, to jest takie słabe sobie, to takie sobie. Blade Mastera, Auchenai i late game. Ten deck definitywnie będzie się opierać na late game'ie. Ten deck mi się podoba. Zrobiłem go totalnie na szybko, kompletnie się nie zastanawiałem przed tym odcinkiem, co na nim dać. Ale ten deck mi się podoba. Zróbmy coś takiego. Wygląda ładnie. Przetestujmy. Deck, w którym będę mieć radochę z gry. Wiem, jakich kart nam nie mamy. Nie mamy w tym decku Cabal Shadow Priestek, które są bardzo mocną kartą. Zabierające stwory za dwie many bądź mniej, za dwie ataku bądź mniej. Za dwa ataku bądź mniej. Faktycznie nie mam. Zamiast tego wrzuciłem Cairna, który za ten sam koszt daje nam kartę 4 na 5. Ale w ten sposób nie pozbywamy się karty przeciwnika. I efekt mamy potem. <clears throat> Plus potem na silence. No nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, czy taki deck się sprawdzi. Jak mówiłem, deck to by trzeba przetestować.
The light shall bring victory.
Więc niech tak będzie. Czy chcę zachować Blade Mastera? Jeżeli nie podejdzie nam Circle of Healing, to jest to już słaba karta, więc myślę, że zamienimy wszystko.
Okej. W sumie postawiłem tak bardzo na early game, ale nie pomyślałem o jednym, na late game, ale nie pomyślałem o jednym. Nie mamy też dobrej trzeciej tury. W trakcie gry będę się zastanawiać nad tym deckiem, co i jak. Faktycznie, nie mamy dobrej trzeciej tury. Druga tura to już pół biedy. Ale nie mam dobrej trzeciej tury. Huh. Wiecie co? Kusi mi też, żeby dać do decku Resurrect. Spokojnie, pozamieniamy ten deck, będzie ciekawie. Gwarantuję wam, będzie ciekawie. Mamy strasznie słaby early game w tym przypadku. Co mógłbym wyrzucić? Teraz tak będę się zastanawiać przez całą grę, co wyrzucić, co zamienić. Zrobiłem ten deck totalnie na szybko, co nie? Brakuje nam early game'u, mamy bardzo mocny late game. Czy nie przesadziłem zbytnio? Jeśli chodzi o early game, late game? Bo w sumie ile my mamy kart? Mamy za dużo kart. Sylwanka na pewno musi być w naszym decku, to jest core, absolutny. Totem golem. Trochę chujowo, tak? Wrzucać samego Blade Mastera, ale niech będzie. Totem golem, boże, jakie to jest chore gówno. Musiałem mu podejść, skoro on zagrał totem zwykły. Okej. Silne. Wystawię jedną Auchenai, żeby się wymienił. Kolejno będziemy mogli dobić golema. O mój Boże, to to za start z jego strony. Dwa razy Flametongue Totem? Proszę was. Dobra, potrzebujemy definitywnie AOE. Dwa razy Totem Golem, dwa razy Flametongue Totem.
That was a mistake.
Nie powiecie mi, że to nie jest jebany fart. Rzucimy Caveman.
The Earth Mother is near.
Niech będzie. Wymieni się z oboma golemami. I tak będzie nas to bolało. Obiema oboma mniejsza. Chyba że silencuje nam jakoś tego typa. To tylko z jeden. Azure Drake, okej. Potrzebujemy AOE. AOE.
The tides of the Earth Mother are upon us.
Oczywista wymiana. I obrywamy zdecydowanie za dużo. Teraz co mógłbym zrobić? Rzucić Auchenai i spingować jego. To nie jest dobry pomysł. Musimy liczyć na podejście. Na ciekawe podejście. Really? Dobra. Dobijemy ciebie.
W następnej turze możemy zabić jednego przyjemniaczka. Totema przyjemniaczka. Możemy wstawić Auchenai, spingować tego typa, tego typa.
Did you bring some fish?
O mój Boże, serio. Podobiera kart, trudno. Musimy to przeżyć. Totemic Might, akurat nie wierzę, ta karta mnie rozwali. Gdzie jest mój Circle of Healing? O mój Boże. Dobra, poddaję się. Mam to w dupie.
You have best.
Mam to w dupie, poddaję się. Ta gra to był żart. On miał tak przesrane podejście. Jedno AOE w sumie, jeden Circle of Healing by nas wyratowało. Ale on miał tak przejebane podejście. Dobra. Jeszcze raz przejrzę ten deck. Co my mamy? 7, 7, 8, 9 tura. Okej, te karty są ok. Czy chcemy dwie karty za 6 many? Tak szczerze. Ten deck z założenia ma się opierać na late game, czyli potrzebujemy czegoś, co totalnie wyczyści, zdominuje early game. Może Thoughtstealu faktycznie nie potrzebujemy. Może zamiast tego wyrzućmy jeden Thoughtsteal. Coś takiego. Jakie mamy karty zatrzymane? Mamy Dark Cultystę, który jest bardzo silną kartą zatrzymany. Może pozbyć się jednego Faceless Manipulatora i wstawić Dark Cultystę dwa razy. No tak to mieliśmy tylko Blade Mastera i nie mamy konkretnej trzeciej tury. Brak drugiej tury też jest problemem. Co moglibyśmy dać ciekawego za drugą turę? Myślę, że... A gdyby zrobić takie combo, że to jest nasza druga tura i dać jeszcze Chosen do deku. O, coś mi świta. Coś mi świta, moi drodzy. Dać dwa razy Guildmine Stalkera, żeby mieć tą drugą turę i wstawić Chosena. To jest ciekawy pomysł, bo on, przeciwnik nie zabije nam tego Stalkera. A potem będziemy mieli świetną wymianę i będziemy mieli 4 na 7, to będzie w trzeciej turze Blade Master. To jest dobry pomysł. To faktycznie jest dobry pomysł. Ale co moglibyśmy wymienić w zamian za to? Może pozbyć się Harrison Jonesa? Albo byśmy się pozbyli, powiedzmy, Harrison Jonesa.
Powiedzmy, byśmy się pozbyli Cairna. Zrobili coś takiego. Pozbyli się może jednego Shadow War Death. Dali Velen Chosen. Okej. Nowe pomysły wchodzą. Jednego Belchera bym się pozbył. I zrobił coś takiego. I wtedy late game nasz polegał na tych kartach. Plus Shadow War Death. Coś takiego. Sprawdźmy. Od tego jest tworzenie deku. Od tego jest nasza kreatywność, żeby kombinować. Mieliśmy za słabe early game. Nasz deck się miał opierać na late game'ie. Jeżeli bym chciał zrobić Priesta opierającego się na late game'ie, w sumie, czy by nie dać Doomsayerów? O mój Boże. Czy by nie dać Doomsayerów?
Anduin versus Medivh.
Rzucamy takiego Doomsayera w drugiej turze i mamy pewność, że przeciwnik nic nie wystawi.
The light shall bring victory.
To by było ciekawe. Zostawię te karty. Uuu. Uuu. O mój Boże, widzicie, jaki to jest potencjał na dobór kart? Boże, mam milion myśli w głowie. Milion kombinacji na Priesta. Z Priestem jest taki problem i taka zaleta. Zdejmę sobie skarpety, bo mi strasznie niewygodnie. No. Jest taki problem i to jest oczywiście zaleta, że jest mnóstwo kombinacji. Można go zrobić naprawdę na wiele sposobów. Niech będzie zombie chow. Flame Cannon. Jest Stalker.
Slippery.
Okej. W ten sposób możemy dobrać miliard kart. Tak serio, miliard kart. Patrzcie na to. Mam zamiar to zrobić. Ludzie, mam... O mój Boże, dobra. Plan B? Bo z jednej strony mogę dobrać miliard kart. Z drugiej strony podeszło nam to. Nie ma opcji, żebym nie wykorzystał takiej sytuacji.
Dobra. Zrobimy coś takiego. Nie, nie ma opcji, żebym nie wykorzystał tej sytuacji. To musiało być użyte. To musiało być użyte. No i odbiłem się. Zwłaszcza, że wyrzucił Void Walkera, który jest niesamowicie mocną kartą, a rzucony w trzeciej turze to takie... Mech. Jeżeli spinguję go... Zapomniał, że jest priestem. Zapomniał, że jestem priestem. A teraz czeka cię za to kara.
Is someone injured?
A za to czeka cię kara! W postaci czterech kart dla mnie. Hehehe. Light of Naaru. Oh yeah. Okej, zostawmy to tak. Mamy zapasik kart. To jest okej. Spoko, podoba mi się, podoba mi się. Okej, dobiłeś go tak. Flame Cannon. 50-50, nie udało ci się, sorry mate. Teraz zrobimy następującą rzecz. Wymienimy się tak. Użyjemy Light of the Naaru.
In the light's name.
Podleczymy cię, żeby ona dostała bonusy do ataku. Plus użyjemy Wręczozna na niej. Dzięki temu ona jest 5 na 6 i za każdy hit będzie miała plusy do ataku. Zrobimy coś takiego. Plus mamy dwa spell damage'a, które nam kompletnie nic nie da. Nie uwzględniłem spell damage'a, kiedy tworzyłem ten deck. Nie mamy nic, co by nam to dało, ale w sumie wyjebane. Jadą po mnie. Ten deck już ma sens, nie? Już ma sens. Jeśli chodzi o early game. Late game też. Aż kurde, muszę znaleźć miejsce na Thoughtsteal. Ja tak uwielbiam Thoughtsteal. Dobrze, jest zajebiście. On może mieć Flame Strike, ale to nie jest kompletnie istotne.
Face the light. In the light's name. Face the light.
Zrobimy to tak. Wyrzuciliśmy Belchera, spoko. Bardzo spoko. Dlatego Shredder się rozwali o niego i go nie dobije. To że no ze specjalnym dobije. A my w następnej turze prawdopodobnie go zabijamy.
What
O, jedna jedna, jaka szkoda. Więc tak, 11, 12 obrażeń.
Face the light. Face the light.
Okej, nie jesteśmy w stanie go dobić teraz. Dlatego zrobimy coś takiego.
The damned stand ready.
Pięknie się wymieniliśmy. Jest spoko. Gdybyśmy mieli holinowe, to byśmy mieli combo z White Wardenkami również.
Checkmate. Well done.
Może zamiast Shadow Madness, w końcu nie mamy piątej tury, co nie dlatego dawaliśmy Belcherów, ale w sumie po co dawać piątą turę w postaci Belcherów, jak możemy dać w postaci AOE? Tak się zastanawiam. Po co nam Belchery? Aż tak? Kolejna zmiana. Wprowadźmy kolejną zmianę i wykorzystamy w ten sposób w pełni spell damage. Ogólnie my nie mamy nic w piątej turze, to jest problem. Jakbym się pozbył jednego Shadow Madnessu i dał dwa razy Holinowe, albo się pozbył w ogóle Shadow Madnessu. Chociaż czy mi zależy na tym? Coś mamy za czwartą turę? Holy Champion. Nie. Coś takiego. Jakby zrobić coś takiego. Albo nie, pozbyć się Shadow Madnessu. O. Boże, to jest najgorsze. Jak tworzę deck na Priesta, zawsze mam jakiś pomysł, który musi zastąpić coś. To jest okropne. Wiecie co? A gdybym... Dobra, zostawmy na razie tak. Na razie zostawmy tak, ok? Na razie zostawmy tak. Niech będzie tak. Lecimy dalej. Na razie tak zostawiamy. Dzisiaj będzie stream. Właściwie w momencie, w którym ja wrzuciłem ten odcinek, już jest stream. Więc jeżeli nawet nie wiedzieliście o tym, słyszycie? Jeżeli nie wiedzieliście, że teraz jest stream, w dniu, w którym wrzuciłem ten filmik, to wbijajcie na niego. Twitch TV kamruztujest.
Anduin versus Jaina.
Zapraszam. Będziemy rozkręcali ten deck.
You asked for it.
The light shall bring victory.
Monetka. Pięknie. Choseny. Bym zamienił tak. Właśnie mamy monet. Nie, dobra. Tak, nie, nie wiem. Zamienimy. Blade Master i Circle Feeling to jest zajebiste combo. I zombie w pierwszej turze. Dobrze. Zajebiście. I dałbym tego Harrisona zamiast... O! Dać Harrison Jonesa zamiast Shadow... Albo dwa razy Shadow Madness. Kurwa. Okej. Poszedł Flame Cannon. Spoko.
Kolejne tury możemy robić w postaci wymiana i heal. Odpowiada mi to. Na Fireball go nie stać. Poza tym Fireball go nie dobije. Hihi. Ten przyjemniaczek będzie problemem. Okej. Czyżby kopiowanie minionka? Tak. Zrobię w ten sposób. Oczywiście narażam Blade Mastera naszego na niefajną wymianę. Okej. To jest bardzo interesujące. Zrobić coś takiego.
Your turn to bleed!
Wymienić się tak. Dobić ciebie. I użyć Light of the Naaru.
In the light's name.
Znaczy przywołać sobie Light of the Naaru. O! To też jest spoko. Następnie duży możemy użyć Holy Novy.
I serve the Fire Lord.
Zrobimy to. Miejmy nadzieję, że nam Light of the Naaru przeżyje. Dobrze. Jest zajebiście. Ona ma 5 obrażeń, ale nie pójdziemy w twarz, musimy zabić tego dziada.
Face the light.
Zrobimy tak. Jest dobrze! Jest dobrze! Dobra. A, że tutaj mam świetną wymianę. I możemy wystawić Dark Kultystę i podleczyć jego. I tak zrobimy. Albo
Your turn to bleed!
zagramy inaczej. Pamiętajcie, to jest Tempo Mage, on nie ma dużych stworów. A w ten sposób, jeżeli mamy Auchenai, możemy nasz ping przeznaczyć na obrażenia. I to jest spoko. To też jest zagranie. I mamy dwa stwory na polu gry. Doktor Boom. To już jest problem.
I have no time for games.
Tego użyć jako doboru kart.
Your turn to bleed!
Zróbmy coś takiego. Czy chcę ją wystawić? Raczej wątpię, żeby Boom zaatakował ją. Niech będzie. Jest szansa, że ją stracę i nie dobiorę kart, ale z drugiej strony jest szansa, że Boomboty polecą w nią, a nie w coś cenniejszego. Mhm. Pewnie kolejny Mirror Entity. Unstable Portal? Powinieneś w odwrotnej kolejności. Nie jest to ci wleci z Unstable Portalu. Okej, wymienił się tak. Mhm. Teraz cokolwiek wystawię, ja mu to przejmę.
Let none survive. Right away. Well played.
Piu! Piu! Jak można wystawić Mirror Entity, kiedy masz jednego stwora na polu gry i przeciwnik ma Sylwanę?
Wanted, dead or alive.
O mój Boże. O, Competitive Spirit. Niezbyt ciekawe, ale
Prepare yourself for the ultimate test!
to nic nie zmienia w tej sytuacji. Znaczy inaczej, ma szansę, że przeżyje to. Tylko że ten typek mu nic nie daje.
The damned stand ready, stand ready.
Ma 33% szansy na przeżycie. Bum! Nie udało się. Haha! Pięknie. Okej, ten deck mi się podoba. Ten deck mi się podoba. Tutaj odczuwam tą frajdę grania Priestem. Dalszą część, moi drodzy, zobaczycie na streamie, który właśnie teraz leci. Więc zapraszam was bardzo serdecznie. Na ten moment ten deck wygląda tak. Czy chciałem coś zmienić? Myślę nad tym Shadow Madnessem jeszcze. Jeszcze się mi się nie przydał, ale wiadomo, rozegraliśmy mało gier, co nie? Rozegraliśmy mało gier. Holy Nova, okej, przydaje się, zdecydowanie się przydaje. Chosen, wiadomo, Light of the Naaru, Kleryczka, okej, to jest dobra karta. Z Pyromancerem również zadaje dobre obrażenia. Holy Novę zostawiamy. Sylwanka oczywiście zostawiamy. Boom, jest spoko, Ragnaros, Ysera. Ysera jeszcze nie mieliśmy możliwości sprawdzić, ale też wydaje się, no, Ysera jest spoko, zawsze jest spoko, jest spoko. Ale Shadow Madness. Tutaj się zastanawiam, czy czegoś nie zamienić. Bo mógłbym na przykład zamienić to na Light Bombę, na Cabal Shadow Priestkę, bądź na cokolwiek. No nie wiem, zobaczymy, co nie? Zapraszam was na stream. Na ten moment się z wami żegnam. Do zobaczenia, moi drodzy. Pa, pa. Pa, pa.